Las nigdy nie był cichy, ale tego dnia nic nie szumiało. Ani liście, ani ptaki, ani moje kroki. Tylko dziwne skrzypienie, jakby ktoś huśtał się na mięsie. Wśród drzew zobaczyłem coś dziwnego. Wisiała między dwiema brzozami, zrobiona z ludzkich kości, a na niej siedziało dziecko, ale nie miało oczu, tylko czarne dziury. Za nim stała ona, Baba Jaga, Baba Jaga, pokrzywiona, blada, oczy jak ogień. Miała kij zakończony czaszką, a jej palce były jak noże. Uciekłem, ale dzieci w lesie nie zawsze wracają. Nad ranem znaleziono tylko kawałek huśtawki, a na niej wypalone słowa: Kto widzi huśtawkę, już się nie śmieje.